Oh no! Dlaczego mam?
Woda.
Okej. Mama ma brudne czoło? Ja myślę, że już mam czyste czoło, wie? Ale co ty robisz?
Nie umyj czoło.
<laughs> Umyj czoło mamie? Co ty wymyśliłaś?
Big czoło. Big woda. Big woda.
Ale co big woda?
Big woda.
Mamie na głowę wylać? Nie. Aria! Nie kombinuj, nie kombinuj. O, nie ma dużo wody.
No, king. Ome. Omini. Omini.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.